Gotowy. Masz plejta i hełm. Jest gracz, jest gracz. W garażyku e, za stacją benzynową. Piknął, wycofał się. Tam gdzie drzwi otwarte przy kuble.
Teraz.
Nieprzytomny, ale on też dostał.
Zabity, zabity, zabity.
Nieprzytomny, widzisz go? Powaliłem go? Spać?
Tak, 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 tak. Tam piętrowe, jakby tam zamknięte, to trzeba było sprawdzić, kurwa, bo lubię w nim kampić, wiesz?
No ja właśnie też o tym pomyślałem. No ja w tym kampiłem czasem. Chodzę. Czysto.
Wiesz? Świetnie, dobra. Dobra, schodziłem.
No, ja po drugiej stronie ulicy.
Kurwa, zombie. Z tym plecakiem zielonym, ja byłem pewny, że to gracz, kurwa. Z samochodami. Dobra, to było
Kurwa, no coś mi zaczęło ścinać. Nie wiem, czy tego nie odinstalować.
Gracz!
Format. Jest gracz. Widzę, żółty.
Zabity.
Tak, nice. Chowam się przed zombie.
Dobra.
Chyba nie było co dobijać, ja wycedziłem w niego.
Nie, nie, ja go dwa razy jebnąłem.